Zdrastwujcie moi drodzy, z tej strony PiRadiusz i rozpoczynamy kolejny odcinek Stalkera. Zobaczmy, no jesteśmy w bazie powinności. No niestety, ale okoliczności zmusiły nas do tego, żeby z nimi współpracować. Nie jest to owszem jeszcze współpraca na pełny etat, ale jednak czuję się trochę, jakbym zdradził swoje ideały. No ale cóż, taka konieczność w tym momencie zaszła. To i niestety tak postąpiliśmy. Dobra, co my mamy do zrobienia? Po pierwsze musimy, gdzie to jest? Tak, jest tu. Musimy udać się do jakiejś dziury, ponieważ powinność poprosiła nas o to, żebyśmy oczyścili podziemia z potworów.
Zabójcze anomalie, niebezpieczne mutanty, anarchiści i bandyci nie powstrzymają frakcji Powinność jak życie w jej triumfalnym marszu na ratunek planecie i jej mieszkańcom.
Ponieważ jak to bywa w tym świecie, coś za coś, za darmo oczywiście nic nie dostaniemy. No i cóż, nie mamy innego wyjścia, więc od razu tam się udamy. Mam nadzieję, że jesteśmy dosyć dobrze wyposażeni, żeby podołać temu zadaniu. A co to będą za potwory, to zobaczymy zaraz. Jest kompletnie ciemno, ja praktycznie nic nie widzę. Poza oczywiście tym, poza światłem. O, jeszcze zaczęło padać, to już w ogóle pięknie. Zaraz zobaczymy, czy coś na nas nie wyskoczy. Ja sobie może przygotuję tutaj już... Dobra, powiedzmy, że będziemy wykorzystać teraz serię trójstrzałową. Trzystrzałową, trójstrzałową. W sumie jeden pies. A najważniejsze, żebyśmy to przeżyli. To jeszcze mamy po drodze schowek. Zaraz do niego zajrzymy. Zobaczmy. O, coś. Czekajcie, czekajcie. To chyba nie będzie takie proste dotarcie do tego schowka, bo to widzę anomalię.
Każdy nowy członek frakcji Powinność otrzymuje doskonałe wyposażenie. Co ważniejsze, walka z mutantami to prosta droga do wiecznej chwały i zapisania się na kartach historii.
Dobra, tu widzę jakąś... O, czekajcie, strzelają się. Ktoś się tutaj strzela. Tam gdzieś. Dobra. Żebym tylko nie wlazł w anomalię. I słyszę już snorki. Tak, to jest to miejsce. Dobra. Musimy chłopakom pomóc. Okej. O cholera. Ile tego jest? Ujujujujuj. O, pytę. O jeny, jeny, jeny. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Apteczka, bandaże, boziu. O cholera. Dobra, dobra, dobra. Gdzie on jest?
Weterani Czarnobyla, dołączcie do frakcji Powinność.
Gdzieś tam był.
Na naszych barkach spoczywa wielka odpowiedzialność.
Dobra, jeszcze jeden gdzieś tutaj jest. Dobra, tam go słyszę.
Kto może ochronić świat przed rozszerzaniem się zony?
Gdzie on jest?
Cholernika nie widzę. Jest. O ty dziadu. Dobra. Wszystkie? A, nie pomogliśmy powinności. Zdaje się, że ich wykończyły. A może to i dobrze. Nie. O cholera. Dobra. Okej, co wy tutaj macie? Na pewno amunicję, to się przyda. Gdyby to było nie, gdyby to były 9,19 mm, jeszcze bym skorzystał. Ale tak to nie. Okej, przeszukajmy ich w takim razie, bo tu nie ma co zostawiać.
Wolni stalkerzy, weterani
Trochę tej amunicji weźmiemy. Dobra, nie jesteśmy przeciążeni, więc jest okej.
powinności. Ochrona świata przed
Dobra, tego przeszukaliśmy.
naszą powinnością.
Tutaj gdzieś powinien być. Jest, jak najbardziej. Dobra, to sobie weźmiemy do naszego Vipera. Czy ja nie za dużo czasem tego biorę znowu? Pogoda piękna. Dobra, granat, trochę amunicji. Czy któryś z nich nie ma czasem jakiegoś dobrego kałacha? Okej, to my tutaj chyba mamy zejść w takim razie. No dobra, zobaczmy, co tam na nas czeka. Schodzimy w głąb wielkiej dziury. Niczym Alicja w Krainie Czarów. I zobaczmy, co ta Kraina Czarów nam przyniesie.
Tu generał Kryłow. Słuchaj, musisz mieć się na baczności. W podziemiach jest pełno mutantów.
Aha.
Według mapy sterownia przepompowni jest jeden poziom nad tobą.
Nade mną.
Przesłałem ci współrzędne. Uważaj na siebie i powodzenia.
No proszę, mamy do czynienia chyba z pierwszymi podziemiami w tej grze. Tutaj nie byłem, nie mam pojęcia, co się tutaj kryje. Ale chyba właśnie... Chyba trzęsienie ziemi właśnie uwolniło... O cholera. Dobra, wiecie co? Jakoś to trzeba będzie ogarnąć, tylko ja nie bardzo jeszcze wiem jak. Chyba się spóźniłem. Powinniśmy chyba przez to przebiec. Dobra. Boli. I gdzieś jest kontroler. To będzie chyba trudniejsze niż się spodziewałem, wiecie? Ja może zobaczę jeszcze na mapie, jak to wygląda tak. Przecież nie mamy tutaj żadnej mapy.
Czy da się coś z tym zrobić? Czy da się to jakoś, nie wiem, zakręcić gdzieś ten gaz? Jasna cholera, tośmy się ładnie wpakowali. Nie mam żadnego kombinezonu ognioodpornego. <laughs> Czuję, że szybko stąd. Ja pierdziu. Dobra, ekstremalna temperatura. Nie, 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 nie. Proszę. Gorąco tutaj. Dosłownie i w przenośni. Jasna cholera. Boli, boli. Tylko spokojnie. Te butle wyglądają, jakby mogły eksplodować. Ja pierniczę. Zaraz umrę. Przepraszam, jeśli nie będę dużo mówił, ale naprawdę czuję się tutaj zestresowany. Dobra. Jasna cholera. Czy na pewno tego nie da się gdzieś wyłączyć? Nie, chyba nie. No dobra, pozbyliśmy się snorków, ale co z tego? Ajajaj. Nawet nie wiem, czy w dobrą stronę idziemy. Dobra, przeładuję magazynek, tak w razie W. Okej. Boli. Boli piecze. Dobra. No dobra, są te wnęki. Rozumiem, że tutaj w jakiś sposób możemy się schronić, ale to... Cholera, to nam niewiele daje. Uciekać stąd, uciekaj, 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 uciekaj. Tak, jest drabina, czyli musimy z niej pewnie skorzystać. Okej. Dobra. Dobra, jakoś się udało. O, widzę, że mamy nagrodę.
Tak, to jest najlepsza nagroda w tym momencie. Właśnie apteczki. Apteczki, które szybko nam się będą kończyły pewnie. Nie wiem, co ja słyszałem w tym przed chwilą, ale nie brzmiało to fajnie. Dobra, weźmy jeszcze tą amunicję. To przejście pewnie zamknięte. Okej, kolejna apteczka. Ja zamiast marnować może amunicję z Vipera, weźmiemy sobie z shotguna do ręki. Zaraz zobaczymy. To są naboje kulowe na grubą zwierzynę. To są śrutowe. Zabójczy na krótki dystans. Czyli rozumiem, że to jest odpowiednik amunicji przeciwpancernej. To ja w takim razie... No dobra, zostaniemy na razie przy tych pociskach. Niech już będzie. Jezu, co my tutaj mamy? Halo? Czy to jest woda? Nie, to nie jest woda. To jest wredna i podła anomalia. O. Powiem wam, że miejsce strasznie klimatyczne, ale... Jezus Maria, co się... <laughs> Okej. Chyba trzeba będzie zmienić majtki. Nie no jak? Krytyczny poziom... Jasna cholera. Czyżby znowu wpływ z węglacza? Dobra. Przyznam się wam szczerze, że nie mam pojęcia, co tutaj zrobić i jak to zrobić, ale... Dobra, idziemy w kierunku naszego celu. Wiem, że to krytyczny poziom emisji. I Boże, co tu się dzieje? A dzień dobry, panie kontrolerze. Okej, będzie gorąco. Gdzie on był? On musiał być tam. Za tym przejściem. Dobra, nie będziemy marnować takiej amunicji. Wykorzystamy do tego celu pistolet. Gdzie on był? On był gdzieś tam. Dobra. Chciałbym się na spokojnie zastanowić, co my tutaj, co tutaj zrobić, ale... Tam jest. Okej. Dobra, wiecie co? Wykorzystamy może granaty, bo mamy ich dosyć dużo. Tylko pytanie, czy ja trafię w niego. Pewnie nie. Oj, chyba nie. A wiecie co? To chyba nie ma sensu. Czy tutaj da się wejść? Nie da się wejść. Pewnie dopóki go nie pokonamy.
Ajajajajajajaj. Dobra, chodź tu, chłopie. Ja wiem, że będą nas atakowały z różnej strony wizje. Do widzenia. Zostaw, zostaw, nie ruszaj. Masz. Żryj te granaty. Idź, idź pan. Idź pan stąd. Cholera jasna. Jest! Udało się, udało się, uciekamy, uciekamy, szybko. Dobra. Okej, mam nadzieję, że już tam gościa nie ma. Bo... Jezu, co się tutaj dzieje? Czy my go zabiliśmy? Tak to wygląda. Tylko dlaczego mamy wizję, jakbyśmy byli pijani? Okej, trup. Skoro musimy iść tam, to idziemy tam. Nie ma co tutaj się bawić. Tylko dlaczego nasza wizja jest taka zaburzona? Nie podoba mi się to. Bardzo mi się to nie podoba. Ta cała lokacja mi się nie podoba. Tak w ogóle. Okej. Dobra, gdzie my teraz mamy iść? Chyba jesteśmy w złym miejscu? Nie, tutaj. Cholera. Dobra. O Boże, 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 co tu się dzieje? Ja zaraz zginę. Ale... No, jeszcze tylko na szybko przeszukam. Ale my nie możemy iść nigdzie indziej, tylko w dół. Okej. O Jezus Maria. Jak już szczury uciekają z tego miejsca, to może być źle. O cholera. O cholera. O nie. O nie. Okej. Wiecie co? Właśnie zdałem sobie sprawę, że nie mam pojęcia, jak to przejść. Ale dobra. Podejście drugie zrobimy. O Boże. Cały ten kawałek trzeba będzie przejść. No dobra. No to zaczynamy.
Tu generał Kryłow, słuchaj. Musisz mieć się na baczności, w podziemiach jest pełno mutantów. Według mapy sterownia przepompowni jest jeden poziom nad tobą.
Dobra, zrobimy to tak.
Przesłałem ci współrzędne. Uważaj na siebie i powodzenia.
Nie, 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 nie. A dobra, dobra, dobra. Jest okej, jest okej. Po prostu trzeba biec. Po prostu biec, omijać i będzie dobrze. Okej, wyszło lepiej niż się spodziewałem. Dobra. Dobra, czyli to było najrozsądniejsze wyjście z tej sytuacji. Zobaczmy, co jest tutaj. Też apteczka. Naprawdę nie możemy zamontować celownika na to? Okej, chociaż tłumik. Dobra. Okej, teraz szukamy gościa. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Dobra, gdzieś go słyszę, ale nie wiem, gdzie on jest. Czy to można zakręcić? Nie. Wiecie co? Ja gościa w ogóle nie widzę. Nie wiem, gdzie on... Tu jest! Dzień dobry. Zaraz zginiemy. I czemu ja używam do tego celu pistoletu? Dobra. Okej, to było zdecydowanie łatwiejsze niż się spodziewałem. Tylko wiecie co? Spadać. Tam. Tak? Na pewno? Tak. Tam mamy się udać. Jeżeli są tutaj jakieś skrzynie, to przepraszam, ale naprawdę raczej nic z nich nie wydobędę w takim stanie. Okej. Dobra, dotarliśmy do miejsca, z którego będziemy musieli uciec. I wiecie co? Ja chyba tutaj wykonam szybki zapis, tak żebyśmy w razie czego wrócili tutaj i nie musieli się przejmować już tym kontrolerem. I myślę, że spotkamy się w następnym odcinku. Myślę, że tak będzie najlepiej. A póki co, trzymajcie się. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!